Witam Was serdecznie piątego marca. Zapraszam Was na dzisiejszego daily vloga z serii VLOGMARC, czyli codzienne daily vlogi. E, od razu szybka informacja. Wczoraj nie było vloga, nie było filmu vlogowego, ale cieszę się, że w międzyczasie wcześniej udało mi się po prostu nagrać coś, co mogłabym wrzucić zamiast tego. Słuchajcie, czasami każdy tak ma, że ma swój jakiś gorszy dzień, yy, ma jakieś tam swoje problemy i, i po prostu czasem nam się nie chce robić nic albo nie jesteśmy w nastroju i stwierdziłam po prostu, że po co mam nagrywać vloga tylko po to, żeby go wstawić, żeby był jakiś, z którego nie będę zadowolona, więc stwierdziłam, że lepszym wyjściem będzie wrzucenie dla Was coś, coś bardziej konkretnego, coś, z czego jestem zadowolona, bo uważam, że nie ma sensu puszczać materiałów, z których nie jesteśmy zadowoleni, bo później po jakimś czasie po prostu i tak bym pewnie usunęła taki film. I wczoraj tak naprawdę nic ciekawego się nie działo. Siedziałam przy kompie, robiłam jakieś tam rzeczy, musiałam trochę porobić i nic nie było ciekawego, nic, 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 więc w sumie dużo nie straciliście. E, mam nadzieję, że dzisiaj będzie się coś działo. E, <laughs> oby. <coughs> Widzicie, jeszcze jestem trochę chora, ale dajemy radę, więc kciuki w górę na motywację dla Glampauli. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że gdy widzieliście trzeci dzień VLOGMARC, wrzuciłam dwa filmy. Jeden właśnie y, vlog, a drugi na mój drugi kanał Zniszcz ten dziennik, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to serdecznie Was odsyłam na dół do opisu i tam znajdziecie linka do tego filmu. Siedzę sobie tak siedzę i jaka mnie refleksja złapała a propos właśnie y, dnia wczorajszego. Mówiąc szczerze, Wy się mnie pytacie, Paula, jak Ty to robisz, że jesteś tak pozytywną osobą, że jesteś zawsze uśmiechniętą, zawsze wesołą. Powiem Wam, że to nie zawsze tak jest. Ludzie pokazują na YouTubie takie życie, jakie chcą, żebyście widzieli. To nie chodzi o to, że ja oszukuję, ale ja jestem człowiekiem. Tak jak Wy, normalnym człowiekiem, który ma swoje gorsze dni. Czasami te gorsze dni się pojawiają częściej i, i różnie to bywa. Z myślą teraz o codziennych takich wyzwaniach w sensie Vlogmas, VLOGMARC, yy, coraz bardziej doceniam pracę innych youtuberów, yy, na przykład zagrajmerów, którzy wrzucają po kilka filmów dziennie, no bo to nie jest problem, żeby to obrobić dla mnie, na przykład te vlogi, czy, czy, czy to wrzucić. To nie jest dla mnie problem. Główną rzeczą raczej jest to, żeby nagrywać takie filmy, trzeba być zawsze w dobrym humorze, zawsze w pozytywnej energii, zawsze z uśmiechem, bo no, nikt nie chce oglądać takich zamulonych filmów, jak ktoś się nie uśmiecha, jak ktoś się nie cieszy, nikt tego nie chce oglądać. No i przez to coraz bardziej doceniam pracę youtuberów, bo wiecie, w niektórych pracach, większość, dużo prac tak ma, że czy pójść w złym humorze, odbębnicie tą pracę i pójdziecie. Tutaj tak nie ma. Jak mam zły humor, nie nagram filmów. Tak samo wczoraj. Niby coś nagrywałam, ale jak ja na to spojrzałam, mówię, nie no, nie ma sensu tego wrzucać, bo ja nie będę z tego zadowolona i po co macie oglądać takie y, filmy ze złą energią. Ja zawsze staram się pokazywać Wam pozytywną energię, z tego mnie znacie. I, i teraz tak myślę, że jak gadamy sobie, pokazuję Wam codziennie, co się u mnie dzieje, to stwierdziłam, że powiem was, Wam też na ten temat, bo Dużo osób może mieć mylne zdanie o mnie, że ja jestem zawsze szczęśliwa, aczkolwiek nigdy tak nie jest, u nikogo nigdy tak nie będzie. Nieważne kogo znacie, kto by nie był jak szczęśliwy, zawsze każdy ma gorsze dni, także cieszę się, że miałam nagrany film na czarną godzinę. Siemanko, siemanko, GlamPaula się ogarnęła, a tu mam pewnego gościa. Poznajecie, kto to jest?
Nie.
Napiszcie komentarz. W ogóle Hunter ściąga ode mnie. Nowa vlogerka. Outfit of the day zaraz będzie tu robić.
Przepraszam cię bardzo, ja nie muszę być vlogerką.
<laughs> Nie muszę być vlogerką, bo jesteś szparagiem.
Jestem szparagiem, to mi wystarczy.
Co tu masz w ogóle fajnego w tych worach?
Pożyczyłam piżamki.
Piżamki.
Tak.
Będzie fajny odcinek. Dam wam linka, jak będzie już. Ale będzie chyba za jakiś czas, prawda? Jak wrzucę tego vloga, to...
W przyszłym tygodniu.
A no to, to w przyszłym tygodniu powiem o tym filmie. I musi być specjalne podziękowanie dla Glampauli pod koniec filmu w napisach. <laughs> Co powiedziałaś? Co powiedziałaś?
Nic. Jasne będzie.
Ona mnie już nie lubi. <laughs> To ja, to ja wychodzę z domu. Siemanko, ja właśnie dotarłam do domu. W sumie wzięłam ze sobą aparat, ale tak naprawdę nie nagrywałam nic. Byłam w Złotych Tarasach, podeszło do mnie parę osób. Pozdrawiam dwie dziewczyny z mojego <laughs> rodzinnego miasta. Akurat tak się składa, że spotkały mnie tutaj w Warszawie, to Was pozdrawiam. Nie nagrałam, bo dziewczyny zestresowane by nie chciały, żeby <laughs> się pokazywać, spoko. Tam parę osób też mi napisało, że o Paula, tak gdzieś wszędzie, wszędzie tak pędzisz, nie można cię dorwać, że też mnie trochę osób widziało, ale jak to ja? Połaziłam trochę po sklepach, ale mówiąc szczerze, to tęsknię za takimi czasami, że <laughs> wchodziłam sobie i wybierałam to, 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 to chcę, wydawałam kupę kasy, teraz nic nie mogę sobie wybrać. Albo jak coś przymierzam, to wszystko dziwnie na mnie wygląda, więc trochę słabo. No, spotkałam się właśnie z mamą i w ogóle byliśmy świadkiem takiej dziwnej dosyć sytuacji. Staliśmy na Powiślu, na pasach, yy, tam były światła i obok nas stała taka babeczka z wózkiem, z dzieckiem. No i było czerwone światło i ona coś rozmawiała przez telefon, czy coś na telefon patrzyła. Idzie po tych pasach, no nie, idzie, już jest w połowie. My patrzymy, tacy wszyscy w szoku, no nikt nic nie powiedział, bo to byliśmy w szoku, a to było czerwone światło i dobrze, że nic wtedy nie jechało, bo tak naprawdę, kurde, mogła być tragedia, ale yy, no wiadomo, na, w takiej sytuacji trzeba zareagować, ale wszyscy tacy jacyś w szoku byli, chcieli powiedzieć, ale dobrze, ona się ogarnęła i, i, i się cofnęła. Teraz tak patrzę sobie, w ogóle siedziałam jeszcze na kompie, trochę pracowałam. Następny tydzień mam objęty jakimiś eventami. Na pewno Was zabiorę ze sobą, to zobaczycie, jak wyglądają takie różne eventy. W piątek mam Maybelline, na pewno chciałabym się wybrać, bo jak byłam ostatnio, to było bardzo fajnie. Wtedy w sumie nie zabrałam ze sobą kamery, ale teraz z racji z daily vlogów to, to zabiorę. W czwartek coś tam z H T C jest, więc zobaczymy. Może też wpadnę. I tak to, no jeszcze, jeszcze w kolejnym tygodniu patrzę sobie dwudziestego trzeciego, nie, jeszcze patrzę teraz na mój kalendarz, to szesnastego się do Siedlec wybieram, także też może zobaczycie moje psiunki, może nie, nie wiem w ogóle, czy tam w domu mi się uda być, muszę coś załatwić. I już Wam coś pokazuję. Byłam se w kerfie, haha, zdradzam biedrę moją ukochaną.
I kupiłam truskawki, w ogóle jakieś truskawki, teraz ostatnio bardzo często truskawki, te truskawki teraz są jakieś, nie wiem, bardzo, bardzo tanie. Teraz pewnie mnie opieprzecie, że Paula niezdrowo się odżywia, że te truskawki są nafaszerowane sztucznością, ale mi się chciało. Kup- teraz hol na żywo po prostu. Kupiłam jeszcze sok taki. Mój ulubiony to jest ten egzotyczne owoce, w ogóle to jest narysowany marakuja, ale naprawdę bardzo spoko ten sok, polecam go, jak będziecie chcieli spróbować. No i ostatni przysmak, po prostu przysmak yy, tego miesiąca, to się powinno znaleźć w ulubieńcach miesiąca. Yy, rodzynki w czekoladzie. Nie wiem, jakaś taka faza mnie złapała na to. Więc tak, wróciłam do domu i ogarnę chwilę internety i pomyślę zaraz, co by tu dalej robić. Mam dla Was tutaj takie szybciutkie info a propos mojej grupy na Facebooku GlamPaula Team. W sumie kiedyś o niej bardzo często mówiłam, teraz yy, nie za bardzo, jakoś nie bardzo o niej wspominałam i wiem, że dużo osób się pyta o tą grupę, więc link do tej grupy znajdziecie w opisie tego filmu. Musicie rozwinąć opis i tam będzie link. No i nazwa GlamPaula Team. Ja tutaj razem z moimi administratorami Was e, będziemy przyjmować, także zapraszam serdecznie. Truskaweczki sobie jem. Mm, powiem Wam, że myślałam, że będą gorsze. No spoko jest. Truskawka w górę. Kto jadł truskawki w okresie zimowym? W sumie powinna być już niejako wiosna, bo marzec raczej już mi się z wiosną kojarzy, ale jeszcze jednak zimno, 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 ale truskaweczki w sklepach są i truskawki w górę dajemy. Siedzę sobie, siedzę, siedzę, siedzę i ktoś tu przychodzi z dary losu dla Glam Pauli.
Darami losu.
<laughs> Jak coś, to nam nie zapłacili za reklamę, ale GlamPaula chipsy lubi.
Ja sobie kupiłam loda, a jeszcze zupkę chińską kupiłam.
Magnum.
I jeszcze kupiłam słodycze, ale nie będę pokazywać tego, bo nie mogę tych słodyczy pokazać.
A ty lubisz tą krewetkową tajską, wiesz.
Tak, ale słuchaj, nie mogę.
Pokaż, pokazuj. Ja chcę zobaczyć. Dawaj, Aska, przyznaj się, co żre.
To nie dla mnie.
O Boże.
To nie dla mnie.
Ja myślałam, że ty to będziesz jeść całe. Już jak się przestraszyłam i mówię, Asiu, niedobrze z tobą, chciałam powiedzieć.
Oszalałeś? Nie dla mnie. Jeszcze wzięłam, kupiłam, jeszcze kupiłam yy, słodycze dla mojego kolegi.
To tylko loda. Myślałam, że kupiłaś i zjadłaś po drodze do domu.
Nie, dla mojego kolegi, bo będę robiła dla niego paczkę i słuchajcie, niosę te wszystkie słodycze. To...
Paczkę wymiankową?
Nie, <laughs> nie, bo pożyczył mi e, książkę. I, i biorę...
A myślałam, że ci pożyczył słodycze i chciałaś mu odkupić.
Nie, i niosę tak to, to, słodycze, jeszcze tą czekoladę i pan tak za mną przy, odwraca się, co był za, za mną w kolejce i mówi i mówi, okres czy, czy, czy działa?
Jak w ciąży kobieta.
Ej, no głupio mi się zrobiło, bo dla mnie są tylko te lody i chyba ta zupka chińska jednak zostaje ze mną. I tylko to. A pan do mnie takie rzeczy, no smutno mi się zrobiło.
Ja myślę, że ciąża, Asiu. <laughs> Ucieka. A ja jem ciper, ciperki. Tak to było, ciperki. Asia to jest fashion, fashionistka, nawet jej do stylówki, do szarego swetra pasuje jej szary lód.
O Jezus.
Niedobry?
Takim alkoholem zajeżdża. A ja nie nienawidzę alkoholu, nie.
A Asia mówi, ten lód, lód za, coś tam powiedziałaś jak, coś tam szampanem, a ja słyszałam szatanem. Lód szatan.
Mar...
Ale co smakuje ta posypka?
Nie, środek.
Y, środek smakuje.
Aha.
Asia miny.
Ale piękne opakowanie. Zobaczcie. Kurza dupa, ja to zawsze pod górkę mam te życie.
Pięknie. Całe życie na krawędzi Asia y, lo, je. Nie chciała kupić szampana, po prostu chciała zaoszczędzić pieniądze, kupiła lody. I tyle. Elo, elo pięć dwa zero. Na koniec dnia najlepsze rzeczy się dzieją, czyli najpiękniejsze, najpyszniejsze jedzonko. Sherry Coke. To nie jedzenie, ale dobra. Kto w ogóle lubi Coca-Colę o różnych innych smakach? Ja na przykład bardzo lubię waniliową, ale Sherry Coke też jest bardzo dobra. To jest, od, to jest wspomnienie z podstawówki mojej. Pamiętam, jak kiedyś do Zakopanego jechałam i na dworcu kupiłam tą kolę i tak pijam ją. Bardzo dobra. A w tle leci The Dumplings. Pamiętacie w ogóle to? U Łukasza dwadzieścia metrów byli kiedyś. Byłam na im pierwszym koncercie. Na dwóch koncertach chyba byłam The Dumplings, tak mi się przypomina. Bardzo fajnie, bardzo pozytywne moim zdaniem wrażenia mam. I fajna muzyka, taka bardziej alternatywna. Is the circle. Nie umiem śpiewać. Everything was Najlepsze zakończenie na dzisiejszy vlog to trzecia godzina, oczy bolą, wyloguję się, jeśli koledzy pozwolą, trzeba się wykazać silną wolą. Jest to kawałek mojej ukochanej piosenki. <laughs> Nie no, żartuję. Piosenka o prawdziwym Tybijczyku. Ciekawe, czy ktoś z Was to zna. Ale generalnie to jest tego. Także tak, trzecia godzina, oczy mnie bolą, dokładnie. No nie wylogowałam się, koledzy mi nie pozwolą, bo nie grałam w żadną grę. Ale pracowałam nad pewnym projektem i myślę, że już za parę dni dowiecie się, o co chodzi. E, także ja jestem podekscytowana, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. E, I tak, i kończę tego vloga, ponieważ już jest dosyć późno, ja muszę iść spać i wstać jutro rano. Em, taki dziś dzień pracowity, bardzo dużo przy kompie przesiedziałam. Wczoraj również, dlatego wczoraj w sumie może nie nagrywałam, dzisiaj starałam się coś Wam tam jednak pokazać. Tak akurat wypadło, że po prostu może w tym momencie moje życie wydaje się jakoś mało ciekawe, no ale nie oszukujmy się, jestem normalnym człowiekiem, który też ma swoje jakieś tam sprawy.
y, prywatne i nie wszystko pokazuję, plus jak, jak pracuję przy komputerze, to raczej zbytnio ciekawe to nie jest, bo siedzę i po prostu tylko zmieniam <laughs> pozycję. Dobra, ja kończę i widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Dajcie kciuka dla mnie, żeby ta pozytywna energia się cały czas trzymała ze mną, bo czasem po prostu ona mi trochę ucieka, ale wróci. Ja wiem, bo jak czytam Wasze komentarze, to tak jest i widzimy się w kolejnym odcinku, ponieważ jak już wiecie, VLOGMARC to codzienne daily vlogi, pa pa!
Sprawdźcie koniecznie inne moje filmy. Po prawej stronie znajdziecie film z ulubieńcami, pojawił się on zamiast jednego odcinka VLOGMARC, a po lewej stronie znajdziecie mój najnowszy odcinek Zniszcz ten dziennik.